Cześć! Właśnie przygotowuję się do swoich czwartych Igrzysk Olimpijskich. W drodze do Pekinu wspiera mnie firma K G H M. I właśnie razem chcemy zaprosić Cię, abyś dołączył do nas na rolki. Dzisiaj razem ze swoim trenerem pokażę Ci wskazówki i ćwiczenia, dzięki którym rozpoczniesz swoją przygodę z rolkami. Dołącz do nas, zapraszam!
Przygodę z rolkami zaczynamy od znalezienia odpowiedniego balansu. Do tego posłuży nam płot lub jakikolwiek inny przyrząd. Wykonujemy dwa przysiady, trzymając się. Raz, dwa, raz, dwa i z powrotem. Kolejnym ćwiczeniem jest marsz na nierównym terenie. Podnosimy sobie kolanka wysoko i maszerujemy. Przód. Jazdę na rolkach zaczynamy od znalezienia odpowiedniego terenu. Zaczynamy od znalezienia odpowiedniej pozycji wrotkarskiej. Rączki kładziemy na kolankach, nóżki przy sobie, stópki obok siebie i jedziemy na wprost. Po opanowaniu pozycji wrotkarskiej staramy się podnieść lewą nóżkę i drugą nóżkę. Prawa nóżka, lewa nóżka do góry, wytrzymujemy chwilę. Po opanowaniu pozycji następuje odbicia z boku. Wykonujemy hulajnogę. Lewa nóżka na podłożu cały czas, a prawą pchamy. Pchamy i dostawiamy, pchamy i dostawiamy. Bucik ściągamy do bucika. Elementem doskonalącym odbicia jest jazda pomiędzy pachołkami, tak zwana beczka. Gdy już nauczymy się jazdy przodem, rozpędzać, musimy też wiedzieć, jak należy hamować. Odstawiamy prawą nóżkę w tył, lewa z przodu, wykonujemy na literkę odwróconą T. Drugim elementem hamowania jest tak zwana dokładanka. Po opanowaniu jazdy na wprost oraz hamowaniu przychodzi czas na zwroty. Do tego posłużą nam pachołki oraz szeroki łuk. Rączki na kolankach, lewa noga w przód i skręcamy w lewo. Po opanowaniu jazdy na wprost wykonujemy zwroty o wąskim łuku. Dzisiejszy świat nie jest równy, dlatego musimy nauczyć się podskoków. Wykonujemy lekki półprzysiad, odbicia w górę. Kolejnym etapem po podskokach w miejscu wykonujemy najazd i skok.
My już rozpoczęliśmy swoją przygodę z rolkami.
Teraz czas na ciebie!
Dołącz do nas!